Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku W W E My Universe, gdzie wasze postacie grają główną rolę w naszej symulacji. Co nowego, co się zmieniło? Mianowicie po dwóch odcinkach, jak zawsze, mamy leaderboard, który prezentuje się następująco. Pierwsze miejsce wraca na tron Shady, pięćdziesiąt osiem punktów, pas tag teamu N X T, Adamix spadek na drugie miejsce, pięćdziesiąt cztery punkty, Olek Sowa miejsce trzecie, czterdzieści dziewięć punktów, Smakołysz miejsce czwarte, czterdzieści siedem punktów, Adamek spada na miejsce piąte, czterdzieści trzy punkty, Aleksander notuje tutaj wzrost na szóste miejsce, czterdzieści trzy punkty, Filip czterdzieści jeden punktów i spadek z, z pozycji szóstej, na miejscu ósmym Dalo Wilk dwadzieścia jeden punktów, Peter dziewiąte miejsce punktów piętnaście, Slate miejsce dziesiąte punktów dwanaście, Aleksander miejsce jedenaste punktów dziewięć, Atachi dwunaste cztery punkty, Eston dwa punkty miejsce trzynaste i Exeter miejsce czternaste dwa punkty. Co się jeszcze zmieniło? Ano zmieniło się to, że mamy nowych zawodników, których Wam teraz przedstawię. A zaczynamy od Sigmy, Monday Night Raw, potężny zawodnik, nowy nabytek rosteru czerwonego. Wanna, nasza pierwsza zawodniczka, jak widzicie jest to tutaj steamowana z braćmi Sowa, bo z tego co wnioskowałem po wypowiedziach jest to ich siostra, także dołącza tutaj do, e, do tag teamu braci i będzie tutaj ra-, ramię w ramię z nimi właśnie tutaj, y, walczyła. I wariat Seba, ostatni, trzeci zawodnik, który dołącza w dzisiejszym odcinku. I Wa-, Wanna, tak samo jak i Seba, dołączają do Friday Night SmackDown. Co tutaj mamy w dzisiejszej symulacji? Mamy N X T, tutaj galę, mamy Elimination Chamber. No i tak myślę, że jesteśmy już bardzo, ale to <laughs> bardzo blisko wrestlemanii, także mi się wydaje, że Elimination Chamber, może się tam zatrzymamy, zobaczymy, czy będą jakieś walki, jak to się będzie tutaj prezentowało w dzisiejszym odcinku. Yy, W Royal Rumble niestety nie udało się wygrać nikomu, był blisko Olek, ale no cóż, nic, nic na to nie poradzimy. A tutaj już mamy Monday Night Raw i widzimy, że Adamek tutaj z Johnem Gargano w tag teamie podejmuje tutaj przeciwników i na Monday Night Raw to by było tyle. I Adamek notuje prawdopodobnie chyba pierwsze zwycięstwo po przebranżowieniu się z N X T. Także spoko.
A my przechodzimy do N X T. Jak na N X T kiedyś było dużo naszych gwiazd, teraz wszyscy porezygnowali z brania udziału w N X T i widzimy to też na załączonym obrazku, że nikogo na N X T nie ma. Wszyscy poprzychodzili sobie do trochę większych brandów. Yy, Slade zawalczy z Aleksandrem Sową. <laughs> Ciekawe spotkanie tutaj Slade'a. Adamek, Adamix zawalczy z Romanem Reignsem i Karrion Kross z Reyem Mysterio o pas Stanów Zjednoczonych. Tutaj, y, dla tych nowych Aleksander Sowa tutaj wygrywa. Dla tych nowych, co będą oglądali dzisiejszy odcinek pierwszy, to żeby tutaj się, że tak powiem, troszeczkę wybić, to potrzeba czasu, nie? Także nie, nie, de-, nie deprymujcie się, że na przykład nie idzie wam to za szybko, Adamix tutaj przegrywa z Romanem Reignsem i że się nie pojawiacie na początku, bo na początki są ciężkie. Najlepiej jest wystartować właśnie w N X T i dopiero potem się przenieść, bo trochę lepiej to wtedy wygląda. Walka o pas kobiet na N X T tutaj mamy tej Eight Super Superstar four-way Tornado Tag, czyli spoko, ale nie jest to walka mistrzowska. Trochę to dziwnie wygląda, bo to wygląda jakby no, jakby Shady i Alexan nie byli razem, ale to chyba tak, że oni są właśnie razem, są cztery tag teamy. No ale nie jest to walka mistrzowska, także przechodzimy dalej. Tu wygrywa Alexan, ja to liczę, że to jest, skoro to jest Tornado Tag, to Alexan i Shady wygrywają wspólnie. Także notują po zwycięstwie tutaj. I oprócz tego niestety nic się tutaj nie wydarzyło więcej, co by nas interesowało na tej gali. Monday Night Raw. Dalej cisza, nasi zawodnicy pochowani. N X T. Co my tutaj mamy na N X T? Filip walczy z Ilią i Shady tutaj z D'Angelo. Także zobaczmy sobie ten pojedynek. Filip niestety przegrywa tutaj z Ilią. Także notuję pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku tutaj Filipa. I Shady niestety też przegrywa tutaj swoją walkę jeden na jeden. Tutaj widzę, że Shady chyba już bardzo przyzwyczaił się do tego tag teamowego, do tych tag teamowych walk i te solo walki już nie wychodzą tak dobrze. Slade z Santos Escobarem, Peter z Bigiem i Smakowisz z L A Knightem, po czym Peter z Romanem Reignsem jeszcze. Także ciekawie, ciekawie. I tak o, Santos Escobar wygrywa ze Slade'em. Niestety Slade tutaj notuje drugą porażkę w dzisiejszym odcinku. Peter tutaj zwycięstwo nad Bigiem E.
Smakołysz zwycięstwo z L A Knightem. Smakołysz tutaj chyba powoli wraca na tor do Undisputed W W E Universal Championship i Peter drugą walkę przegrywa. I tu Bloodline dalej z pasami tag teamu smackdown, Monday Night Raw. Co my tutaj mamy ciekawego? Nic, co by nas interesowało. N X T. Chłopaki walczą w tag teamie. Filip tutaj z Ilią. Solowy pojedynek. I Shady z Aleksanem tutaj wygrywają. Widzimy, że chłopaki się bardzo dobrze zgrali. Jak na początku im słabo szło, to teraz lepiej. Tutaj Filip wygrywa batalię z Ilią, drugi pojedynek właśnie z tym zawodnikiem kończy się zwycięsko. Friday Night SmackDown. Co my tutaj mamy? Slade'a z Robertem Roodem, Smakołysz z L A Knightem, Exeter z Reyem Mysterio, Adam X z Romanem Reignsem po raz kolejny. Slade wygrywa z Robertem Roodem. Już przełamuje swoją pasę dwóch przegranych. L A Knight pokonuje Smakołysza. O, moja postać wygrywa. Coś chyba tutaj się wydarzyło poważnego, że mój zawodnik stwierdził, że zaczyna wygrywać. I Roman Reigns pokonuje Adamixa. I przed nami Elimination Chamber Match. Pas Stanów Zjednoczonych nie ma żadnego z naszych. Interkontynentalny nie ma. Jest Six Man Elimination Chamber Match i jest Eston i jest Atachi w tym meczu. Zobaczmy, czy tutaj Slade jeszcze walczy z Santos Escobarem, Adamix z Romanem Reignsem. I to byłoby w sumie na tyle. Pytanie, co chcemy zobaczyć? Mi się wydaje, że zobaczymy sobie ten Elimination Chamber Match i zobaczymy, jak on długo będzie trwał. Bo jeżeli będzie trwał bardzo długo, to po prostu na tym zako-, na tej gali zakończymy dzisiejszy odcinek. I przechodzimy sobie właśnie do tego pojedynku. Zobaczymy, jak tutaj wchodzi Eston. Pojawia się tutaj po długiej, długiej przerwie, że tak powiem. A ten Elimination Chamber match chyba daje szansę na zwycięstwo, na walkę w, o pas.
Corey, from a career standpoint, what does the Elimination Chamber represent? It means everything for the winner. Championships and WrestleMania main events are usually the prize here, and either can be a major boost to a superstar's career. We've seen it in the past.
Kurde, tutaj z tą kamerą będzie trochę ciężko.
What goes on in the chamber for the winner and the losers have tremendous impacts on their livelihoods.
Chyba że sobie ją troszeczkę oddalimy.
Everything's on the line.
Zejdziemy sobie trochę do góry.
The chamber proves without a shadow of a doubt who gets it done on the big stage.
O, zrobimy coś tego typu.
No to będzie właśnie problem z, tą ka-, z ustawieniem tej kamery,
He'll head to the ring.
żebyśmy właśnie wszystko widzieli.
Look at this, just unloading. And a stomp to the gut, too.
Oof.
Na razie widzimy, że to Jinder Mahal i Thomas Ciampa tutaj podejmują siebie nawzajem jako pierwsi.
Now trampling the opposition. Merciless attacks from Ciampa.
Mamy już odliczanie do kolejnego wejścia do ringu.
But the Maharaja always just one move away from changing everything. Planted neck first.
Kto teraz wejdzie po raz kolejny?
Referee in position. Oh, it's on now.
I wchodzi Jey Uso.
Jey was waiting for this all night.
Channeling his energy to stay in this matchup.
Uses the edge of the knee.
Jey Uso już w ringu, także mamy trzech zawodników.
What a spine buster.
Spinebuster tutaj.
Down he goes. Oh, that hurt right to the kidney.
Będę starał się wam to jakoś pokazać, całą tą walkę, tak żeby to było wszystko w miarę możliwości fajnie widać.
Golly.
Przez tą siatkę to prawie nic nie widać, a to mi się wydaje, że w tym okienku jest na razie spoko to wygląda.
Getting carried around a bad spot to be in.
Widzimy przynajmniej wszystkie akcje tutaj w wykonaniu naszych zawodników.
Vicious knee.
I mamy odliczanie do wejścia kolejnego zawodnika.
And he gets the shoulder up before two.
Próba zakończenia tej spinowania Jindera Mahala nieudana.
Still in it.
Kto wejdzie po raz, kto wejdzie jako następny z następnym numerkiem.
Oh, that hurt right to the kidney.
I wchodzi Braun Strowman z kolejnym.
Golly. And it is Braun Strowman to enter the Elimination Chamber next.
Ci nasi zawodnicy wchodzą przedostatni i ostatni, to lepiej dla nich, mają większe szanse na zwycięstwo w tym Elimination Chamber meczu.
Schoolboy. Oh, super kick.
A widzimy, że Thomas Ciampa z Jeyem Uso, a tu Braun Strowman z Jinderem Mahalem.
Meanwhile, we see Braun Strowman kicks out on the pinfall attempt.
Próba zakończenia tej pojedynku. Jeden. Nie, to było za mało.
And those kickouts are only gonna get harder. Ah, oh, that's just disrespect right there.
Tutaj mamy jeszcze Thomasa Ciampę z Jeyem Uso poza ringiem.
I kinda like it. An elimination match brings its own set of struggles to the superstars, doesn't it, Corey?
Toczy się tu pojedynek.
Absolutely, Cole. These matches can take everything out of you, both physically and mentally.
W ringu Jinder Mahal z Braunem Strowmanem.
The main thing is to be vigilant.
I widzimy, że tu chłopaki postanowili wrócić do ringu, ale mamy już odliczanie. Tutaj próba zakończenia pojedynku dla Jindera Mahala, ale nieudana.
And he easily stops the ref count. Kicking out there really has to make his opponent question his game plan.
cztery sekundy do wejścia następnego zawodnika. Jeden i który to będzie? Czy to będzie Eston, czy to będzie Atachi?
He finds a counter for Jey. And now look who's been unleashed from her pod.
I wchodzi Eston z numerkiem przedostatnim.
This is her opportunity.
Kto zostanie wyeliminowany jako pierwszy? Widzimy, że tu Eston łapie się za Brauna Strowmana, ale niestety Braun Strowman jest trochę zbyt potężnym zawodnikiem, żeby go tak od tyłu próbować zaskoczyć.
Tough position to be caught in here. Brutal escape as that maneuver was taking just too long to materialize. Ooh, that's gonna leave a mark. Getting set up for something in the corner.
Put in a position now.
And up the turnbuckles we go.
Widzimy Jey Uso już na, na narożniku. Czy to będzie jakaś akcja z narożnika,
Kick right up the
Starting back to his feet, but he might not know where.
czy...
Up high.
Then it's Here we go.
A, mamy piękny tutaj.
No.
O, próba zakończenia pojedynku.
Fake me out again.
The cover.
Nie, nawet nie było jeden.
Here we go.
A tu już wchodzi Atachi z numerem sześć.
Time to enter the hellacious environment of the Elimination Chamber.
Widzimy, tam jest niezła nawałnica poza ringiem. Czterech zawodników się tam ładnie oklepuje.
He's struggling a bit here. Yeah, here's where the... Maybe not, maybe not.
O, tutaj próba zakończenia pojedynku. Taki...
And kicks out before the refs count.
A jednak nie.
This deep into the match, and he's able to kick out before a one count.
Jey Uso tutaj szybko odkopuje.
It's stunning.
Tutaj Atachi z pięknym bulldogiem dla Tomasa Ciampy.
Up they go. That'll jam your tailbone. Got him set up in the corner of the ring.
Atachi w narożniku, Jey Uso tego oklepuje.
Cover!
A defiant kick out after one.
Próba zakończenia pojedynku. Eston próbował Brauna Strowmana pokonać, ale niestety nieudane.
All the punishment he's taken, and yet he's still in this match?
Jinder Mahal with a drop toe hold, looking to
Off the top.
camel clutch locked in. Watch this athleticism.
Tutaj zapięta dźwignia przez Jinder Mahala. Czy Tomas Ciampa się podda?
And he may have felt his grip slipping, so he releases the hold.
Nie. To było za mało. I tu widzimy, że Jinder Mahal chyba szykuje zakończenie pojedynku.
Still able to produce some considerable damage, though.
Tam Atachi przy...
Two count, he kicks out at two.
Próba zakończenia tu jednak nie.
Do to put this guy away.
Jinder Mahal teraz próbuje tutaj pokonać Tomasa Ciampę.
Tommaso Ciampa hit hard.
Jeden, dwa, trzy i mamy pierwszą eliminację.
We've only scratched the surface here. Many more eliminations to come.
Jinder Mahal eliminuje Tomasa Ciampę.
Crushing the knee there.
Także zostało już tylko pięciu zawodników. O, tutaj sędzia jeszcze oberwał Jinderem Mahalem.
A double knee face breaker. Here it comes. Primal concrete sledge to the heart.
No i Braun Strowman rozdaje German suplexy w ringu i próba zakończenia pojedynku.
German suplex.
Czy Jey Uso się podniesie? Jeden, dwa.
Shoulder shoots up before two.
Jednak to było za mało na main event Jey Uso. Jey Uso a propos wygrał Royal Rumble i jest jeszcze w Elimination Chamber. Próba zakończenia tego pojedynku przez Estona.
And still in this.
That is just pure instinct at this point.
Nieudana. Jinder Mahal jeszcze się nie poddał. Jeszcze ma siłę, żeby walczyć.
Braun Strowman submission hold. And oh, countered into a neck breaker.
Oh.
Atachi, piękna akcja taka z trzeciej liny.
Heading up, he's thinking big.
Eston na narożniku. Czy zobaczymy jakąś akcję?
Jinder's getting up, but has no idea what's coming his way.
Oj, wchodzi tutaj na tą komorę. A to chyba tylko żeby po to, żeby odpocząć.
Mahal wards that attack off.
Coming back in the ring.
I wszyscy.
Rear super kick.
O, mamy super kicka dla Jinder Mahala.
Oh, my, nasty.
Bulldog!
Bulldog w wykonaniu Estona. I zobaczymy, kto następny pożegna się tutaj z zwycięstwem w Elimination Chamber meczu. Atachi próbuje pokonać Jindera Mahala. Jeden, dwa, trzy. Jinder Mahal żegna się
Oh, looks like we're gonna see it.
z Elimination Chamber meczem. I tutaj Eston próbuje zakończyć pojedynek Strowmana.
Serious jeopardy for Strowman. There's two.
Nie, tylko dwa, blisko było.
Oh man, Strowman once again proving just why he is the monster of all monsters. It is gonna take a lot more than that to put him down for the count.
Tutaj Jey Uso super kicka jeszcze dla Atachiego.
Hey, it might be time for a change of strategy.
Tutaj Eston ląduje poza ringiem.
Move didn't get the job done. When you're the spear, Jey can seal it here.
Spear w wykonaniu Jeya Uso. To może być zakończenie pojedynku dla Atachiego.
Now, and feeding off his crowd.
Jeden, dwa, trzy.
Here we are, the threat-like dynamic for the last three competitors in this Elimination Chamber match.
Tak, Atachi tutaj przegrywa Elimination Chamber match. Także niestety nie udaje się tutaj wygrać
He's lost some of his wind now.
tego pojedynku.
Here comes the setup.
A tu widzimy, że podwójna akcja na Jeyu Uso.
And a double D D T. Oh, round and round we go.
Jeszcze takie Hurricanrana. Atachi nie może przez to wyjść z ringu.
Oh, what a suplex.
Suplex tutaj w wykonaniu Jeya Uso.
Braun has him up. Oh, hellacious power slam.
Próba zakończenia pojedynku. Czy będziemy mieli?
And it can be all over for Jey.
Jeden, dwa.
Near fall.
Nie, Jey Uso to jest wojownikiem takim, że się nie, nie da tak łatwo tutaj poddać.
Kick out from Jey Uso. How in the world did he get the shoulder up?
I don't know how you can kick out of that, but you just pissed off the monster among men. He climbs into the ring. Oh, God.
Piękny moonsault tutaj w wykonaniu Estona i obydwoje przeciwnicy Estona tutaj leżą w ringu. Także to może być dobry boost, jeżeli Eston by wygrał. Eston bardzo dawno nie, wy-, nie walczył w ogóle na Monday Night Raw.
Right, Hurricane Rana.
Tutaj dostał szansę właśnie w tym Elimination Chamber meczu, także
Oh, oh, ouch.
może to powró-, przywrócić jego karierę tutaj na dobre tory.
All eyes focused on this absolute war. It doesn't get more masterful than this.
Showing off their deadlifting prowess and just tossing their opponent like they're nothing.
Zostało już tylko trzech zawodników. Braun Strowman, Jey Uso oraz Eston w ringu Elimination Chamber.
Oh, targeting the arm. This has gotta hurt. And here we go. Dragon twist cutter.
I think that'll do it.
Dragon Twist Cutter w wykonaniu Estona i próba zakończenia pojedynku. Jeden, dwa, trzy.
Oh, he kicked out.
Oj, już myślałem, że to będzie trzy, ale tutaj Jey Uso znowu
Kick out from Jey Uso.
How in the
się wybroni. I spear dla Brauna Strowmana. I czy będzie próba zakończenia pojedynku? I jeden, dwa, trzy i Braun Strowman żegna się z Elimination Chamber.
Only one elimination left in this match.
Zostaje Jey Uso kontra Eston.
Who's gonna take the victory here? Leaving the ring now to explore the chamber.
Tutaj Jey Uso, zwycięzca Royal Rumble
Comes back into the ring.
tegorocznego w naszym Universe Modzie kontra Eston, który tutaj wschodząca nowa gwiazda Monday Night Raw ma szansę tutaj, żeby się trochę wybić z powrotem, bo wiemy, że kariera zaczęła się dobrze, dwie wygrane, potem cztery porażki i nagle Eston zniknął nam z karty Monday Night Raw, a tu jest szansa na odbudowanie swojej kariery.
Torturous focus on the leg in the corner.
Wygranie tego Elimination Chamber meczu byłoby czymś naprawdę wielkim w jego wykonaniu.
He's on his heels a bit now. I was pumped when I saw this match on tonight's card, but so far this Falls Count Anywhere match has exceeded all of my expectations.
Ale Jey Uso też jest doświadczonym zawodnikiem i on tutaj, jego kariera się tutaj rozkręca. Wygranie Royal Rumble oraz wygranie Elimination Chamber to byłoby dla niego nie lada tutaj jatka.
Placed in the corner.
Splash w narożniku.
Crossbody does the job.
Crossbody. I czy będzie próba zakończenia pojedynku? To jeszcze mamy taki elbow.
Big elbow. All the momentum has swung to Jey Uso.
Yeah, Uso is firing on all cylinders. Oh, stomp to the tummy.
Tummy? Big hammer connects. Oh, that might have just broken something.
No, na razie dla Estona nie wygląda to zbyt kolorowo.
Jey might be getting too cocky here. Could come back to haunt him. Lands an elbow.
Jeszcze mamy elbow kolejny i wejście na narożnik.
Jey taking his offense to the top rope.
Czy będziemy, czy zobaczymy splasha, czy Eston jednak to uniknie?
Uso splash.
Mamy splash i to może być koniec pojedynku dla Estona.
Will Jey take advantage?
Próba zakończenia.
Makes the cover.
jeden, dwa, trzy i pojedynek zakończony.
Got it. He survived the Elimination Chamber.
Jey Uso zostaje zwycięzcą tutaj tego pojedynku.
I can't imagine a world in which they're not proud of that win.
Definitely a cause for celebration. What an impressive victory.
Niestety Estonowi nie udało się tutaj wygrać tego pojedynku. No cóż, no trudno się mówi. Ale było naprawdę blisko. Mi się wydaje, że się pokazał z bardzo dobrej strony. A my tu jeszcze mieliśmy pojedynek Slade'a z Santos Escobarem, który zwycięża tutaj swój pojedynek. I czy tutaj był jeszcze jakiś pojedynek naszych? Adamix niestety z Romanem Reignsem przegrywa. I to w sumie tu Shayna Baszler wygrywa pas kobiet. I powiem wam tak, dwadzieścia jeden minut odcinka to by było w sumie na tyle. Jeżeli chcecie dołączyć, link do Discorda w opisie. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko i cześć.